Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatni kadr to była właśnie pożegnanie się w lustrze z Wami. A teraz jesteśmy w trasie i stwierdziłam, że muszę zacząć już nowy odcinek, bo chcę Wam coś pokazać. Chcę Wam pokazać, co wczoraj fajnego zjedliśmy. Są to takie ciacha, to jest jedno ciacho w tym opakowaniu, pięćdziesięciogramowe. Naprawdę ciężkie, zwarte, zbite i, cie-, i takie konkretne. Czekola-, czekoladowe ciacho z orzeszkami i z karmelem w środku. E, raczej ta masa, porównałabym ją do takiego po prostu dobrego masła orzechowego. Czułeś tam karmel? Ja też właśnie tak nie za bardzo. A wiesz, jak kiwasz, to nie słyszą?
Nie, nie czułem.
<laughs> Robisz to samo co Max. Więc um, nastawcie się na smak raczej takiego właśnie fajnego masła. Weź no wyłącz tą klimatyzację na chwilę, bo tak wali, że ja nic nie... Głośno jest. E, dzięki. Więc um, nastawcie się raczej tutaj na smaczek, moim zdaniem, takiego dobrego masła orzechowego. Ej. E, I e, one są, nie wiem po ile, po pięć złotych, coś takiego. To jedno ciacho. Jak widzicie, jest tutaj e, bez dodatku cukru. E, I makro tego ciacha wygląda naprawdę mm, dobrze. Ja nie wiem, czy tutaj, tutaj zobaczycie w tych pięćdziesięciu gramach akurat. Może ja Wam przeczytam po prostu. I teraz mamy tak tutaj dwanaście gramów tłuszczu, pięć i osiem gramów węglowodanów i białka mamy trzynaście gramów w takim ciachu. To są wartości, o, bo tutaj mi się urwało i tak kiepsko widać, ale może coś widzicie. Wartości dla stu gramów, czyli jakby dla dwóch ciach, to jest dwanaście gramów em, węglowodanów. E, ale naprawdę dwóch, moim zdaniem, <laughs> normalnemu człowiekowi się nie będzie chciało, bo są tak zapychające, co? Są takie dosyć, no, takie, takie właśnie zbite, tak jak powiedziałam, em, treściwe.
No. Jeśli to są.
Także naprawdę polecajka. To są e, z marki Frank and Oil, Oli, Frank and, Boże, trzęsie, Oli. E, I ja takie, z tej marki kiedyś jadłam ciastko keto, kokosowe i orzechowe, jeszcze jakieś tam różne są, e, ale jakoś, nie wiem, wolę to e, z Biketo, takie duże kokosowe też wam może kiedyś pokażę, bo to z tej marki mam wrażenie, że za mocno daje erytrytolem, jakimś słodzikiem, bo aż drapie w gardło, a to z kolei mogę polecić, jeżeli chodzi o ten, o ten, o tą markę. Naprawdę pyszne. Robię dzisiaj e, zapas, jak tylko nie zapomnę. A my teraz jedziemy na chude ciacho i może jak nam chude ciacho przyjdzie do stolika, to Wam pokażemy. W sensie sobie sami weźmiemy <laughs> do stolika, to Wam pokażemy, jakie wybraliśmy dzisiaj, ale naprawdę jest w czym wybierać i ciacha są godne polecenia. Także do usłyszenia.
No hej, hej, hello. Widzieliście chude ciacho? I to jest ciacho Maxi King. Jakby ktoś był ciekawy, był o chudym ciachu we Wrocławiu. We Wrocławiu, Łodzi bądź em, Warszawie. To jest to chude ciacho o nazwie Maxi King. I słuchajcie, ja teraz robię naleśniki. Dzisiaj z Maxiem jesteśmy w ogóle sami do jutra tak naprawdę. Em, a więc e, będziemy jeść naleśniki. Naleśniki z frużeliną. Kupiłam frużelinę em, taką e, tropikalną w Lidlu i e, truskawkową. Mamy też ten Good Nut krem czekoladowy, więc będziemy sobie dzisiaj jeść e, naleśniki. I ja pewnie jeszcze później zjem jajka, chociaż skończyły mi się jajka takie, wiecie, od chłopa, jak to się mówi, e, swojskie. E, I dopiero jutro poproszę babcię, żeby mi kupiła ze czterdzieści, bo, e, bo, bo, bo mamy dojście, że tak powiem, i jak mogę korzystać z dojścia, to już chyba tych nie chcę takich kupnych. Dwa mascarpone po dwieście pięćdziesiąt gramów używam do naleśników. Do tego jajka z wolnego wybiegu, <laughs> nie, to są jajka bio, nie wiem z jakiego wybiegu, organiczne niby. E, I użyję ich osiem, do tego pół kilograma mascarpone łącznie.
Ale także będziecie widzieć tutaj <laughs> jajka. E, będę sobie rozbijać do jednego pudełeczka po mascarpone. Coś mi tu to jakoś... Nie, jest okej. Będę sobie rozbijać do jednego, do drugiego skorupki. W razie jakby jakieś nie było cuchnące, albo nie wiem, czy wy tak robicie, czy wolicie od razu do michy. Ja dawniej tak robiłam, że od razu do michy e, wkładałam, ale to e, nigdy mi się na szczęście nie zdarzyło żaden dzbuk tak zwany. Ale mimo wszystko, jak napakowałam pół, pół kilograma tego sera już do Thermomixa, to już, to już nie będę ryzykować. Zawsze muszę <laughs> powąchać, jakkolwiek to wygląda. No i co? Naleśniki są trzyskładnikowe. W skład wchodzi właśnie serek mascarpone, jajco. O, to jest już takie przebite. Ja już takiego nie użyję. Nie wiem jak wy. siedem jajek wobec tego, nie osiem. I cały budyń taki bez cukru. Tutaj mam jajca. Oczywiście nawylewany. Zaraz muszę śmieci wyrzucić w ogóle. Dajcie znać, jestem ciekawa w komentarzach, jaką pracę mają wasi mężowie. Czy na przykład mają pracę taką na wyjazdach. E, nie musicie mi pisać, jak nie macie ochoty, wiecie, co robią, jaki mają zawód, bo też nie o to mi chodzi. Ale na przykład em, chodzi mi o taką pracę typu właśnie em, delegacje, wyjazdy, gdzieś tam jeżdżenie ciężarówką, czy właśnie y, jakieś prace może za granicą, e, czy, czy, czy jak, jak, jak wy tam macie, jak wy żyjecie em, w takim trybie, czy to jest do przyzwyczajenia się w ogóle? Mój mąż rzadko wyjeżdża, wyjeżdża raz na parę miesięcy, na dwa, trzy dni. E, i tak się zastanawiam, jak to jest tak żyć oddzielnie na dłużej, czy tak się da? W sensie, no obserwuję przecież wokół, pełno jest takich e, małżeństw, rodzin, e, małżeństw, jak ja powiedziałam, małżeństw? E, pełno jest takich rodzin, które właśnie tak żyją w ten sposób, że mężczyźni gdzieś tam pracują właśnie na wyjazdach i go więcej w, w roku nie ma niż jest. Jak to przeżyć? Ja wiem, że pieniądze, życie jest różne i czasami po prostu trzeba i wtedy nie ma takiego, takiej śpiewki w ogóle, że jest trudno, czy tam y, jest mi ciężko, y, bo, bo jakby ważniejsze sprawy są i trzeba zagryźć zęby i jakiś tam czas um, przebiedować bez siebie, ale jestem ciekawa, e, Jeżeli tak nie macie, czy byście tak mogły, dziewczyny, żyć? Ja wiem, że te dwa, trzy dni to jest takie luz blues, ale jak sobie tak wyobrażę na przykład, żeby go nie było e, dwa tygodnie, tydzień nawet, dwa tygodnie, trzy, no to tak ciężko, ciężko samemu w ogóle. Em, nie tylko tak, że w małżeństwie, wiecie, że brakuje Wam em, osoby, tęsknicie, to też, to jako pierwsze, ale drugie to takie, wiecie, za-, y, czynności dnia codziennego, zawozić, e, dziecko do szkoły, przywozić, <clears throat> zajęcia dodatkowe, obiad, z-, nasza praca jakaś zawodowa, e, wiecie, takie, y, rzeczy, ogar-, które trzeba ogarnąć w domu, to jest takie ciężkie samemu. Jak, jakby nie było, no we dwójkę dużo raźniej. I oczywiście to jest godne podziwu, jak sobie świetnie radzą kobiety, na przykład z kilkorgiem dzieci w takiej sytuacji, także szacun ogromny. E, ale też, wiecie co, wśród pacjentów znam takie historie, gdzie kobiety mówią, że na przykład mąż ma urlop i już się nie mogą doczekać, aż znowu pojedzie, bo już się tak oduczyły jej życia z nim na co dzień, e, że, y, wkurza ich. Wkurza, że na przykład, e, łazi, wyciąga rzeczy nie te, co trzeba, nie z tych szafek, co trzeba, robi bałagan. E, ta sama obecność, że za długo, za długo już się spędza z nim czasu, wiecie, o co chodzi, że, em, że już tam coś marudzi, że już się nie mogą tak do-, dogadać, bo już są tacy, wiecie, odzwyczajeni od siebie na co dzień i jakby, y, czują się jak młode małżeństwo, które się dopiero dociera. Takie sytuacje właśnie, em, również mają miejsce, takie rzeczy słucham. I tak sobie myślę, że faktycznie chyba jest coś takiego w rutynie po tylu latach, że można się odzwyczaić życia razem. Jestem ciekawa Waszego zdania. Ciekawy temat. Dajcie mi znać w komentarzu. E, ja ops, będę właśnie teraz blendować moją masę, em, na naleśniki. Tutaj za dużo nie zobaczycie. No jajka, <laughs> jajka, proszek budyniowy i mascarpone. Nic odkrywczego. E, posprzątam sobie tutaj, em, właśnie te śmieci, wyniosę śmieci i za dwadzieścia pięć minut muszę jechać po Maxa, więc, e, szybko usmażę je, żeby po prostu w razie niedobrego obiadu w szkole było co zjeść, bo z tymi obiadami w szkole to też różnie jest. Też możecie mi napisać w komentarzu, jak jest u Was. Moje dziecko ma swoje ulubione obiady, ale ma też takie, które jak słucham, jak mi opowiada, co to było, wiecie, kapusta z kalafiorem, z cebulą i wszystko zalane pomidorówką. What? Takie mam nieraz, y, opowieści tej treści i się domyślam, chodziło o gołąbki w ogóle. Cyrki z, z dziećmi są. Ciekawa jestem, jak wasze dzieci opisują obiady w szkole i co było najśmieszniejsze, co pamiętacie tak i wspominacie nawet po latach. No i smażę naleśniki. Rozgrzewam tutaj patelnię taką, no już jest kilka razy używana, z Gerlacha i mogę ją Wam polecić wobec tego, że ją używałam parę razy. Jest sprawdzona, jest naprawdę dobra. Smażę na masełku naleśniki.
Rozgrywam taką, taki plaster. No co, co naleśnik muszę dołożyć trochę masła. Ten pierwszy taki jest, że tak powiem, najtłuściejszy, najtłustszy. Ach, ten język polski, taki piękny, taki trudny. I patrzę, że muszę za dziesięć minut wyjechać po Maxa, za dwanaście minut. A więc czasu dużo nie mam, ale już kilka naleśników usmażę. Smażę na takiej siódemeczce i mam w ogóle owoce takie fajne, już dojrzałe mango. Mama miała mi kupić e, jakiś, jakiś nowy, e, przez nią polecany serek, nie wiem, czy Wam pokazywała. Mam też i kiwi, może takie sobie naleśniki zrobię właśnie z tym serkiem, co kupi. On jest jakiś bez cukru, z Alpro, z czegoś takiego też um, wegan, nie wiem, czy sojowy, czy jakiś. Jestem ciekawa i zobaczcie, nie wiem, czy zobaczycie, że to ciasto, ono jest takie rzadkie, ale takie delikatnie zawiesiste. To nie jest takie, wiecie, woda. Jak zrobicie zwykłe ciasto na jajkach, na mące i na mleku, to też ono jest takie rzadkawe. Bynajmniej moja teściowa bardzo robi właśnie takie rzadkie ciasto i takie mega cieniutkie naleśniczki, e, normalnie takiego tradycyjnego przepisu i zawsze są przepyszne. Ona robi na wodzie w ogóle, nie na mleku. Naprawdę są zawsze jej, no zawsze mi smakowały bardzo jej naleśniki. Przepyszne, przepyszne. E, natomiast no e, już teraz jak nie jem mąki, no to wymyślam, prawda, inne. Więc e, przepis jest naprawdę sprawdzony. To nie jest jeden z tych przepisów, gdzie pierwszy naleśnik musi nie wyjść. Wychodzi, naprawdę wychodzi e, i e, są smaczne. Dzięki temu, że jest właśnie ten budyń, to nie czuć tak bardzo tych jajek, nie robi się z tego omlet, bo też jest pół kilograma mascarpone, więc czemu ma się zrobić omlet? <laughs> No niektórzy się boją tej, tego, tego stylu odżywiania. Właśnie kojarzy im się to głównie z boczkiem, kiełbasą i jajkami w takich najgorszych wydaniach, że wszystko musi być przeraźliwie tłuste, czy właśnie omletowe, co też ten mit trzeba obalić i, i dajmy sobie spokój z <laughs> jedzeniem omletów zamiast naleśników. To są naleśniki. One są, wiadomo, bez mąki i mają dużą ilość jajek, więc no konsystencjonalnie gdzieś ten e, delikatny posmak, e, jakby, tak jak powiedziałam, konsystencji, delikatnie to czuć. Natomiast naprawdę po dodaniu budyniu o jakimś tam fajnym, konkretnym smaku, nie czuć tego, polecam. I na przykład teraz jak piekę, e, pięknie pachnie masełkiem i właśnie tą śmietanką z budyniu, bo to był chyba budyń śmietankowy. Także naprawdę e, godne uwagi. Myślę, że upiekę, o, jedenasta jedenaście. Macie tak z tą godziną jedenasta jedenaście jak ja? Po prostu codziennie jedenasta jedenaście mina, wyskakuje mi przed oczami, nawet jak się nie spojrzę celowo na godzinę, to gdzieś kątem oka patrzę jedenasta jedenaście na wszystkich trzech zegarkach teraz tutaj. Ja nie wiem. Dajcie znać, czy wierzycie w taką numerologię, w taką symbolikę godzin, numerów w ogóle. Jestem też ciekawa. Dzisiaj mam dużo do Was pytań, dużo, dużo, dużo rzeczy jestem ciekawa, <laughs> dużo rzeczy, wielu rzeczy.
Zobaczcie, on tak, nie zobaczycie, kurczę, on tak fajnie się ślizga po tym masełku, nie przywiera. Yy, I później dokładam już troszeczkę mniej tego masła na pierwszy naleśnik, tak, tylko tak jest dużo, bo możecie się przerazić, ile masła, ile wszystkiego, jakie drogie te naleśniki. No drogie są, powiedzmy, w miarę, ale no wiecie, jak nie kupujecie harcheli wszelakich, wszelakiej maści, drogich, bardzo drogich, no to nie ma problemu, nie ma problemu kupić mascarpone więcej, czy tam czegoś. To się wszystko jakby wchodzi jedno w drugie, to nie jest tak, że ta, ta, ten styl odżywiania jest bardzo drogi, bo mówię, to wchodzi jedno w drugie i no i potem nie odczuwacie tak tego. Nie, zamiast, nie wiem, jakichś makaronów kupujecie mięso. Makaron teraz kosztuje chyba pięć złotych czy sześć, także możecie już kupić ileś tam jakiejś wędliny, boczek wcale nie jest taki drogi, paczkę boczku na przykład i też ją użyć do czegoś. No wszystko wchodzi jakby w jedno w drugie. Nie chcę absolutnie mówić, że nie wiem, mięso jest tańsze teraz od makaronu czy od ryżu, bo nie jest. Ale w takich ilościach, jak ludzie zjadają, e, potrzebują zjeść e, pewnych posiłków, wiecie o co chodzi, na przykład pięć posiłków dziennie, na pewno na te pięć posiłków dziennie wy, wydacie więcej niż ja na dwa w ciągu dnia. Na pewno. Tak. Także wszystko, tak jak mówię, wchodzi jedno w drugie. Tylko że moje są pewnie pożywniejsze, skoro starczają mi przy pracy fizycznej, bo pracuję fizycznie, skoro starczają mi dwa tylko, także one muszą być naprawdę pożywne. I ćwiczę, i pracuję, i ruszam się, także potrzebuję tej energii, także, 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 także zaufajcie procesowi. To wszystko fajnie przechodzi, przychodzi później. Na początku może być trochę trudno odzwyczaić się od pewnych produktów, ale ja nie chcę brzmieć jak jakaś sekta keto czy low carb, natomiast polecam zaciekawionym spróbować, bo się możecie miło zaskoczyć. Piekę, jadę po dziecko i pokażę Wam później jeszcze na zakończenie, jakie naleśniczki pyszne jemy.
Cześć, kochani.
Co jesz?
Naleśnika dżemem,
Może on teraz brzydko wygląda trochę, nie? Jak jest taki pomemłany.
z takim dżemem truskawkowym i, i takim czekoladowym.
Jest takim kremem czekoladowym, tak? Ten dżemik, e, ja mam wrażenie, że te w szkle z All Nutrition, dżemy frulowe, bo to jest jeszcze takim plastikowym e, frużelina, to te są lepsze niż w tym plastikowym większe. One są mniej opłacalne, są droższe, ale to zobaczcie, jest z erytrytolem, więc nie ma e, sraczki za przeproszeniem jakoś później, jak po maltitolu. Jest naprawdę przesłodki, przepyszny. E, ja zadam dwa naleśniki, same z, właśnie z, z tym. Mało Cię widać.
Samo z tym. A Maksiu jeszcze sobie zażyczył właśnie z tym kremem czokonut, e, czokonut z orzechowym kremem z kakao, takim czekoladowym, prawda?
Bardzo dobre, polecam.
I tu mam resztę naleśniczków.
Polecam.
O, one wychodzą takie, zobaczcie, ładne, jak takie naleśniki. Naleśniki. I e, są delikatne, rozpływają się w ustach. I tu jeszcze mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może jeszcze zjeść trzy. Tatusiowi zostawimy dwa. Co ty na to? Okej. Z chęcią, nie? Tatusiowi zrobię chyba z jutro z twarożkiem te dwa. Mam jeszcze kostkę. Także twaróg, trochę jakiegoś dżemu i będzie naprawdę <laughs> mój mąż również zadowolony. Bardzo dobre, pyszne, pyszne. Potwierdź.
Rewelacja.
Rewelacja. A mama ci każe tak mówić, czy tak jest? <laughs> Czy mama ci każe? Powiedz, powiedz prawdę, chłopczyku. Mama cię zmusza do takiej opinii? <laughs> Czasami ludzie to mówią, Boże, tak jak mówiłam wam wcześniej, jak można zjeść naleśnika z tylu jajek, jak ja rozmawiam z pacjentami. A no można i naprawdę są fajne, prawda? Także żegnamy się z wami tą naleśnikową sprawką i odzywam się do was w kolejnym vlogu już niebawem. Trzymajcie się. Dziw-, dziwisz się, bo dopiero pokazałam filmik, a już się żegnam.
Pa.
Bo to końcówkę dogrywam, jak cię nie było, gapo, to nagrywałam. O matko. Zaraz zaczniemy nowego vloga, nie przejmuj się. Do zobaczenia. Pa!
Pa. Pa. Pa, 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 pa.